Cześć, z tej strony Sajk i ostatnio graliśmy w Brawl Starsa pierwszy raz. No i teraz gramy teraz znowu. Dzisiaj też trochę grałem, bo trochę wbijałem na moich postaciach. Mamy dwie nowe postaci, Poco i Jessie. I dzisiaj będziemy też nimi grać. Wbijałem trochę rangi, o, będziemy grać z Junior Xem. I tutaj jeszcze mamy do odblokowania takie rzeczy, jakieś wydarzenia dwie nowe. Aha, tego nie mogę wziąć, nie wiem czemu, ale to później się zbierze. Misje sezonowe. Specjalne wydarzenia, jakieś kolejne. O, knockout, batalia, napad. Fajnie, jakieś nowe rzeczy. I mamy nową postać, Jackie. Czyli nią dzisiaj też zagramy. A więc teraz mamy jakiegoś nowego zadymiarza, Barleya czy Brocka? Wezmę Barleya, bo bardzo go lubię. O, to już mamy Barleya. A więc jeszcze... O, teraz będzie epicki, czyli będziemy może mieć pierwszą epicką postać. Biorę Ems, bo bardzo lubię nią grać. No, kiedyś bardzo lubiłem. O, coś pisze. Chwila. Aha, czyli on zaraz przyjdzie, tak? O, przywitamy się z naszym Junior Xem. Dobra, poczekamy chwilę na niego. I jeszcze tutaj mamy stardropy. Epicki, okej. Co dropniemy? A, słabo. Tutaj plus 1000. Dobra. 50, kurczę, słabo nam poszło, ale następnym razem może będzie lepiej. I dziś, i teraz właśnie będziemy... O, tutaj chyba coś jest nowego. Tak jak mówiłem, będziemy grać tymi nowymi postaciami. Nie no, tutaj nic nie ma. Nie wiem. A tego, jak to? Ten postać taki, Buzz Astral, czy tam jak? On był za darmo? Czy skąd się było można go zdobyć? Skąd? Bo ja właśnie nie wiem. No to kim najpierw zagramy? Może Poco. Ulepszę go. O, dobra.
Stand back. Trained professional here.
Czyli będziemy grać z Junior Xem, tak jak ostatnio. Jest bardzo dobrze. Oj, poczekajcie, muszę wyłączyć komputer, bo zapomniałem.
Ogólnie bardzo fajnie, że powróciłem do Brawl Starsa. I jakby jestem trochę wkurzony jeszcze, trochę obrażony, no bo kiedyś miałem tego Brawl Starsa, miałem 12 tysięcy pucharków, no to nawet jakby sporo dla mnie, wiem, że dla was mało, ale dla mnie trochę sporo, więc wszystko straciłem. Miałem bardzo dużo legend. O nie! Buzz Astral jest bardzo dobry ogólnie. To się dowiedziałem, on bardzo dużo zadaje. Dlatego chciałbym go mieć. Ale mam jeszcze taką postać, którą bardzo bym chciał mieć.
Like whatever.
Oj, nie! Nie! O nie! Kurczę. Przegraliśmy. Ale zadania mamy w ogóle. Ile zadań? Co jest?
Give me a beat.
Ale co będzie następnego do odblokowania? W ogóle subskrybujcie ten kanał i lajkujcie, bo będą jeszcze lepsze rzeczy. Może będziemy wydawać lagi. Kurde. Szkoda, szkoda. I jak są lagi, no to nic się nie poradzi. Ja wezmę takie...
People stay alive.
To nie są moje postacie. Ja chcę, żeby on wybrał tą postać, bo ta postać jest bardzo dobra. I teraz weźmiemy kogoś innego, bo trochę nam słabo idzie. Wezmę Jessie, bo ona jest bardzo dobra. I no jakby bardzo lubię jej ulta. Na zadymy też dobrze się przyda zawsze.
Build and brawl.
I już 5 minut się nagrywa odcinek. Ponad 5 minut. Dziękuję. O, ale I'm słaby. W ogóle gracie w CS-a? Jak tak, no to powiedzcie, napiszcie w komentarzach. I ogólnie może będę jeszcze nagrywał CS-a, bo też bardzo lubię, ale jestem bardzo słaby. O nie, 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 jak mało HP. O kurczę, muszę uciekać. No to są typy. Patrz, tam jest. Nie lubię go. Teraz idziemy na niego, jak taki mądry był. Mówiłem, że wybiorę tą postać, bo ta postać jest bardzo dobra. W ogóle skąd się ma tą postać? Oj, coś mi się wyłączyło. Czekajcie chwilę. Dobra, już jest, bo coś mi się włączyło, nie wiem, co to było. Pierwszy raz takie coś w życiu widziałem.
Dobra, czyli będzie łatwa wygrana. Oj, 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 jeszcze nie wiadomo, ale tutaj ich zaskoczę. A, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie. O! Wygraliśmy! Więc bardzo fajnie. O, Star Drop. Epicki już od razu! A, błyskotki, tak mało. Coś pisze? Pierwsza runda i muszę uciekać. Kurczę, ok. A więc wtedy sobie sami pogramy. Jeszcze solo sobie pogramy i ponabijamy. Za niedługo będę musiał na chwilę zastopować nagrywanie, bo będę musiał coś zrobić ważnego. Co mu się stało? Lagi? Nie? A tutaj już coś pisze. O. Power Cube. S.
Great spot!
Dobra. O nie! O nie! Ja znam tą postać, ona jest bardzo mocna. Zapomniałem, jak to się nazywa, ale ulta ma, że się zamienia w takiego jakby człowieczka, to tutaj jest Juniorek, tylko nie lata nad wodami, ani tak inaczej wbije. Tylko jakby jest taki człowieczek. Nie pamiętam, jak ona ma na imię.
Oh, no you didn't.
O nie. Nie, kurczę. Dobra, co tam, chociaż drugie miejsce.
Build and brawl.
Więc i tak jest bardzo dobrze. Tutaj coś odblokowaliśmy chyba. O! Ktoś pisze do nas. Co napisze do nas? Co pisze? Nie, jeszcze nie.
O, dzięki. Dobrego dzionka. Nara, Sajk. Pa. Widzicie, nawet Juniorek do was powiedział CGM-ki, więc on też jest bardzo miły, fajny.
This one's on the house.
Może w następnym odcinku jeszcze się z nim zapoznamy mocniej. Ale ogólnie ja go nie poznam osobiście. Czekajcie. Tutaj mnie ciekawe, co jest do kupienia. Wiem, że nie mam nic. No dobra, to możemy grać. A jakie mamy zadanie? Bo dzisiaj w odcinku chcę bardzo robić dużo zadań. Aha, a więc tak, wrócę do was, jak będę miał już piątą rangę. Albo nie, trzecią. I właśnie będziemy grać dużo rund. No jakby ja będę, więc widzimy się zaraz na trzeciej randze. Dobra, już jestem na trzeciej randze, akurat Star Drop jest. I teraz odblokowaliśmy kluby. Można jakieś mega świnie. Okej. Jestem w jakimś klubie bananki? Czemu mnie tutaj wzięło? To jest jakiś dobry klub? Uuu, dobry. Chcę w nim być. Bardzo ładnie, bardzo fajnie tutaj pewnie jest. A więc tak, jeszcze tutaj odblokowałem dwie rzeczy. O. Kurczę. Klejnoty. A tutaj coś mi się pojawiło. <gasps> Co jest? Mogę postawę mieć. Jak tak on się tak nazywa? Bus... Nie, nie Buzz, tylko
Buzz Lightyear to the rescue!
Mam nawet inny. Ja chcę mieć laser. Co to? Też mogę to odebrać? Co jest to też? Wow. Ale dziwne. Pierwszy raz takie coś widzę w życiu. To też mogę? Co jest? Ile rzeczy?
Nie, co jest? A, to tylko ikona. Serio? Mogę jeszcze? 1, 2, 3, 4. Nie. Tutaj jeszcze coś jest dalej. Ile tego zdobywamy? O nie. Co jest? No te ikony. No i to tyle, bo już więcej się nie da. A dalej co będzie? Wow, hiperdoładowanie. Randomowy legendarny Star Drop. Nawet dobre rzeczy. A więc tak. Będziemy grać Buzz Astralem. Co jest?
Maximum power!
Co się... Już od razu Ja tego nie rozumiem. Skąd ja mam już od razu rzeczy na nim?
Maximum power! Buzz Lightyear to the rescue!
Biorę tryb laserowy. Nie.
I'd call that a success. Mission accomplished. To infinity and beyond!
Biorę ten tryb. Ten jest mój ulubiony. Nie. Ale fajny ten Buzz Astral.
Buzz Lightyear to the rescue!
Klasa maksymalna. Wow. Zagramy nim na solo. A knockout jakby wygląda. Dobra, no to na solo zagramy. <clears throat> Mnie już ciekawi. Testujemy tego Buzz Astrala. Myślę, że on jest bardzo dobry, bo widziałem, jak ludzie nim grają. Serio jest mocny. Dzisiaj będę chciał wbić na nim piątą rangę.
Buzz Lightyear, come in peace.
Ty nawet nie bije. A, to się Co to jest taki za dźwięk? To ściszę trochę. Dzisiaj jest bardzo ciekawy odcinek, powiem. Powiedzcie w komentarzach, czy mnie dobrze w ogóle słychać ciągle. Ten Buzz Astral mi się nawet podoba. Jest git. Jo! Co, wygrałem? Na wielkim starcie.
No, please hold
Ile? Czekaj. 3, 5. 5 zadań naraz wykonanych.
Buzz Lightyear to the rescue!
Co jest? O, ile? O Jezu, to my to robimy.
Buzz Astrala będę dużo ulepszać. Go bardzo mocno lubię. Bardzo dobrze się nim... A, przecież go nie trzeba ulepszać, no właśnie. No to kogo ulepszam? Tego ulepszę, żeby było można kupić na nim czyn. Tutaj go ulepszę. Szelkę też bardzo mocno lubię. Buzz Astralem będę bardzo dużo wbijał. Bardzo lubię tego zadymiarza. A więc tak, widzimy się, jak będę miał już na nim piątą rangę. I jeszcze chciałem powiedzieć, że... A już dobra, nieważne. Widzimy się, jak będę miał na nim piątą rangę. Ogólnie teraz wróciłem, dlatego, że zobaczyłem takiego olbrzyma. Nie wiem, co to jest. I będę miał zaraz ulta na tym Buzz Astralze. O kurde. O nie! Co to jest? Będę miał zaraz ulta, dlatego tutaj wam pokazuję teraz, bo chcę z wami przetestować ulta. A co tu daje ten taki duży bot? Rozwalę go. O, on daje power cube. Nie, już chyba nie zdążę wam pokazać tego ulta. Tak myślę. Popatrz, ile ten Buzz Astral zadaje. Patrzcie ile. Teraz tylko szukamy przeciwnika. Nie wiem, może jeszcze wam pokażę tego ulta. Ale jak wam nie pokażę, no to lipa i będę musiał wam... Co? Przez strefę został zabity? Aha. No to w takim razie, jak będę miał ulta, no to jeszcze przetestujemy go. Dobra, już jest. Chciałem wam powiedzieć, że mam ulta, jak widzicie nawet na ekranie. Więc przetestujemy sobie. Tylko gdzie jest typ? Myślę, że o tutaj. A, tu my się tak nie przemieszczamy? Taki coś to był ult? Słabo go trochę wykorzystałem. Ale mnie teraz ciekawi, gdzie jest zadymiarz. Hiperdoładowania to już nie będziemy tutaj sprawdzać co chwilę, no bo hiperdoładowania, no to trzeba długo czekać. O, w strefie zginął. No dobra, no to się widzimy, jak będę miał na nim ile? Gdzieś z 50 pucharków, czyli jeszcze dwie wygrane. Już jestem. I mamy 7 odblokowań rzeczy w karnetu i jedną na Buzz Astral. Czyli najpierw Buzz Astral. I teraz tutaj mamy wszystko po kolei. Jakie rzeczy mamy? Aha, okej. Czyli odblokujemy. Kurczę.
Trochę szybko to leci. O nie. A więc teraz ulepszymy El Primo, bo też bardzo go lubię. Bardzo fajnie mi się nim gra ogólnie. I chciałbym wam powiedzieć, bo ja lubię taką jedną postać, ale jej nie mam. Skąd wiem, że ją lubię? Juniorek ją ma i bardzo dobrze nią gra. I ja wiem, jak nią się strzela, więc też bym nią dobrze grał. To jest to samo prawie co Buzz. I bardzo lubię właśnie takie postacie. Bym chciał ją. Tylko napiszcie mi w komentarzach, skąd ją zdobyć. Tak normalnie zdobyć, czy